Pięć dni temu moja żona, z którą jestem w związku od czternastu lat, razem od siedemnastu, powiedziała mi, że od sześciu miesięcy spotyka się z innym mężczyzną. Przyznała się do tego tylko dlatego, że wspomniałem o dużej wycieczce, którą chciałem zaplanować z nią na październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Planując tę podróż, myślałem o tym, że oboje skończymy czterdzieści lat, a to będzie nasza piętnasta rocznica ślubu. Ona powiedziała, że poczuła się winna, że wprowadzała mnie w błąd. Kiedy powiedziała mi o swoim romansie, zapytałem, jakie ma zamiary. Czy chciałaby spróbować naprawić nasz związek, czy już się poddała? Jej odpowiedź brzmiała: nie wiem. Dla mnie to mówi wszystko. Wydaje się, że nie chce pracować nad naszym związkiem. Ciągle powtarza, że nadal mnie kocha i chce, abyśmy pozostali przyjaciółmi. Nie rozumiem, jak mogłaby mnie kochać, będąc z kimś innym, i zdecydowanie nie wyobrażam sobie, jak moglibyśmy zostać przyjaciółmi. Byłem dla niej więcej niż uprzejmy. Pozwoliłem jej zostać w domu, bo twierdzi, że nie ma dokąd pójść. Nie usunąłem jej z mojego ubezpieczenia zdrowotnego, ubezpieczenia samochodu i nadal wspieram ją finansowo. Niestety nie ma ona środków, aby żyć na własną rękę, zarabiając jedynie około dwóch tysięcy dolarów miesięcznie ze swoich prac. Co gorsza, nadal mi na niej zależy i nie chcę, żeby spała w samochodzie. Około roku temu moja żona przeszła operację odchudzającą. Po operacji jej hormony były nie do opanowania, co powodowało wahania nastroju i wybuchy złości z powodu drobnostek. Mimo to stałem przy niej i wspierałem ją we wszystkim. Ale ona się zmieniła. Nawet nasi znajomi zauważyli, że zmieniła się jako osoba. Zignorowałem wiele czerwonych flag na początku, myśląc, że to przez jej utratę wagi. Teraz, patrząc wstecz, dostrzegam, że było wiele sygnałów ostrzegawczych. Przestała dzielić się ze mną swoją lokalizacją i unikała rozmów na ten temat. Umawiała się ze mną, a potem odwoływała, mówiąc, że jej przyjaciółka chce wyjść. Prace domowe przestały być wykonywane. Zostawała do późna, nawet gdy prosiłem ją, by poszła spać ze mną, nie wspominając już o całkowitym braku intymności przez ostatnie dwa miesiące. Przyznała się nawet, że powiedziała o wszystkim kilku naszym wspólnym znajomym, zanim powiedziała mi, a żaden z nich nic mi nie powiedział. Jeden z nich nawet jej krył. Czuję się zraniony, zły, smutny, przerażony i właściwie odczuwam wszystkie możliwe emocje. Nie jestem osobą emocjonalną, ale znajduję się w wirze emocji. Nagle załamuję się, wpadam w złość z powodu najmniejszych rzeczy i tak dalej.
Moja żona była moją najlepszą przyjaciółką i nie wiem, jak mogę iść naprzód bez niej. Aktualizacja. Czytam wszystkie wasze komentarze. Dziękuję za wsparcie i sugestie. Chcę wyjaśnić kilka rzeczy. Na pewno się rozwodzimy. Dałem jej jedną szansę, żeby spróbowała naprawić to, co się stało, ale jasno dała do zrozumienia, że nie widzi dla nas przyszłości, a ja nie zamierzam zmuszać nikogo do bycia w miejscu, w którym nie chce być. Jak ktoś z was powiedział, mówiąc nie wiem, de facto powiedziała nie. Wiem, że nigdy już nie będę mógł jej ufać w taki sam sposób jak wcześniej. Macie rację, jestem zdecydowanie zbyt miękki. Niestety, ona planowała to przez sześć miesięcy, a ja miałem pięć dni na przetrawienie tej informacji. Niedawno zapytała, czy możemy pozostać przyjaciółmi po wszystkim. Prawie straciłem zmysły. Nie wiedziałem, co powiedzieć. Po prostu pokręciłem głową i odszedłem. Na szczęście nie mamy dzieci, a jedynym naszym wspólnym majątkiem jest dom. Ona chce go sprzedać i podzielić zyski. Obecnie rozważam inne opcje, w tym po prostu wykupienie jej części.